Siemano, tutaj Foxi.
Where does the time go?
A ja nagrywam Devil May Cry 3 samemu. Jak widzimy, to jest dalsza część, jakby to powiedzieć, tego filmiku. <clears throat> Tylko że nagrywam samemu. To jest ten Vergil, brat Dantego, czyli tego. Nie do końca znam historię całą, ale to widzimy, że potworek ucieka, którego prawie pokonaliśmy. Żartuję, pokonaliśmy go na start. Udało mi się, widzicie? Już się nauczyłem trochę grać.
No doubt you've got some fun planned for me. Right, Vergil?
Jak zawsze tutaj Dante chodzi i mówi jakieś fajne teksty. O, wow. Co to jest? Dobra. Szybciej, no szybciej. Dobra, no nawet nieźle. Zapiszmy. Dobra, następne. Damy w styl. Jakiś... Ale to już taka scena była. No i to tak samo. Więc... Co bierzemy? Akcje. Ile mamy? 4000, trzeba 10 000. Poczekamy. Ulepszymy. Dobra, idziemy. Aleja Slumsów 6. Możesz w mordę. Znowu jakieś potwory. Co to do cholery jest? Na pewno muszę przed tym uciekać. No i kosiarze. No nie, no nie mogę ich z nim. O matko, jak mnie ten pokonał, kur... Co to do cholery jest? Ja nie wiem, nie. Ja sam nie wiem, co to jest do cholery, jak z tym walczyć. Trzeba się wspiąć pod to? Wow. O jest. Tutaj mam wejść. Wow, jakaś giwera. Dobra. Musimy się napić czegoś chyba. To radio można zniszczyć, tak? Widziałem.
Dobra, już wiem, o co chodzi. Mamy <laughs> jakąś spluwę. Shotgun. No nawet nieźle. Tylko jak to teraz zmienić? Dobra. Jesteśmy w jakimś pubie. Więc beczki można niszczyć i będziemy mieli punkty. Ale cholera, nieźle w dupę dostałem. Adam by się wkurzył, że tak po dupie dostaję. Ale co tutaj mam iść? Nie wiem, kurde. Stoły też można niszczyć? No to nieźle. Nawet krzesła. <laughs> Dwie strony konfliktu. No dobra, wychodzimy. Nie, nie wyjść nie można, kurde. Dobra. O, jest. Jest tu jakieś przejście musi być. Co? Jest przejście czy nie ma? Gdzie tu iść? Chyba do wyjścia. Jest. Love Planet. Na pewno tutaj będzie trzeba się z potworami bić. Na stówę. Dobra, no trochę przynudzam, bo nie mówię o grze. No to jesteśmy już po tej bitwie z kosiarzem, którego zniszczył Virgil. Jak tata mówi, że ma niezłego skilla, bo jak widzieliście, jednym ciosem pokonał tego kosiarza, a my musieliśmy tyle napieprzać. Chociaż, że na pewno ten kosiarz się go bał. I co to do cholery jest? What the fuck is going on? Chyba będę musiał tako jakoś walić, nie? Wow, jakaś ręka. Skąd ona? No ty w plecy mnie bijesz? Pedale. No, pokonam jego czy nie? Nie no, nie mogę pokonać ich, cholera. A nie, da się pokonać ich. Tylko ten jest najsilniejszy chyba. Dobra, to są te kosiarze znowu. No.
No. Szybciej, szybciej. Drzazga szybciej. Muszę reagować. No kurwa mać, co za typy. Niemożliwe, nie mogę paść tutaj. No i co, ja mam je rozwalać, a one się teleportują, tak? Dobra, uda mi się, uda mi się. Tylko ten ostatni. Jest! Udało się. Uff. Ale mało życia mam na pewno. Może tam coś na górze jest? Zobaczmy. Życie. Dobra, idziemy. Ach, slumsy znowu. No i znowu jakaś cutscena, która tam mówi na początku gry, że padnięcie przy tym kosiarzu to norma. Tylko tutaj trzeba po drabinie wskoczyć jakoś, ale... O, ładnie. Skoczyłem. Śmietnik, życie. Wiedziałem. Co to jest? Co to jest? Fragment niebieskiej strefy. Sfery, sorry. Co to kurwa jest? Co to do cholery? Powiecie mi? No dobra, jebać to. Coś mi tu <laughs> już nie pasuje. Sądzę, że właśnie to coś ożyje. <laughs> A ja nie będę mógł tego rozwalić, bo nie będę wiedział jak. O Jezu, co ja się pakuję? Chyba... To te psy z piekła chyba, jak one się nazywają. Arbesy, nie? Kurde, nie wiem. No ale wiadomo, że będzie trzeba na pewno z pistoletów walić je, potem będzie trzeba uciekać. Takie różne. Ale jak to widzimy, trochę drzą się. Łe, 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 jak pieski. O kurde. Dobra.
<laughs> No tak, bo Dante uciekł z piekła.
Wow, I've never seen a dog mutt before.
Czy z... No, chyba tak.
You know, in a dog show, you definitely take first place.
Ale mu dojebał. Tak, drażnię się z tobą. O fuck. No to super.
Easy, Fido. How about I take you out for a walk? Come on, buddy.
A Dante ma poczucie humoru. Dobra. Już wiem, że ma wpierdol. Czas na przedstawienie. Yeah! Fuck yeah! Dobra, oznacza to, że muszę pieska strzelać. I rozwalać mu główki na pewno. O, shit, oh shit, oh shit. Na pewno łapki muszę walić. Dobra. Muszę mu cały lód stopić chyba. Muszę łapki mu walić, ale to... Kurwa. Co to było? Dobra, muszę jakieś życie złapać. Bo nie wiem, co to jest. Dobra. Niszczymy mu wszystko. What the fuck is going on? Co ty, typek, robisz? Reksiu, nie wkurzaj się tak. Ja tylko żartowałem. Dobra, oznacza to, że musimy rozwalić znowu. O, fuck. Sorry za tego faila, ale muszę go rozwalić. Przedmioty nie. Nie, dobra. Ja potem jakoś to <laughs> zrobię, tego Reksia. I potem nagram drugą część tego filmiku. <laughs> Może Adam mi pomoże. Ja się z wami żegnam. Na razie. Hej.